Cześć, witajcie w Akademii. Wizardzi ostatnio bardzo mocno przesadzają z ilością premier produktów. Dopiero co padł kurz po Dominaria United, a tu Warhammer, Infinity, zaraz wjeżdżają zapowiedzi Brothers War. A gdzieś pomiędzy tym wszystkim schowano, myślę, że długo oczekiwaną premierę nowych Challenger decków, tym razem do Pioneera. Ten format bardzo zyskał w ostatnich miesiącach i tym mocniej polecam się nim zainteresować, a w tym materiale zamierzam sprawdzić, czy tegoroczna edycja prekonstruowanych deków jest warta swojej ceny i czy jest sens w ogóle je kupować. Na kanale jest film poświęcony wszystkim formatom Constructed, ale dla przypomnienia tylko powiem, że Pioneer to wariant gry, w którym budujemy własne talie składające się z kart od dodatku Return to Ravnica w górę, czyli kart od końcówki dwa tysiące dwunastego roku wzwyż, a pozostałe są po prostu nielegalne. To sprawia, że jest nieco łatwiejszy i dostępniejszy oraz przyjemniejszy cenowo niż taki na przykład Modern, gdzie gramy kartami wydanymi od dwa tysiące trzeciego roku w górę. Początkowo Pioneer był dość ubogi, będąc jedynie przedłużeniem standardu, gdzie fani rotujących talii mogli jeszcze przez chwilę się nimi nacieszyć. W Polsce mało kto go w ogóle ruszał, królował bowiem Modern. Potem przyszła pandemia i ja szczerze mówiąc niemal zapomniałem o jego istnieniu. Natomiast przez ten czas format niesamowicie dużo zyskał. Kolejne dodatki nadały mu głębi i bardzo poszerzyły dostępne opcje. Kilka celnych przedruków sprawiło, że Pioneer stał się bardzo szeroki i najzwyczajniej przyjemny do grania. Systematycznie zaczął zyskiwać na popularności, a powrót oficjalnych turniejów i chociażby ostatni sezon qualifierów sprawił, że niemal w każdym większym mieście znajdzie się pula graczy chętnych do zabawy. Ba! W połowie października mamy pseudo Grand Prix w Warszawie. Pierwszy raz od paru lat dostaliśmy event tego poziomu i będzie on grany właśnie w Pioneerze. Co do tego, jak on jest zorganizowany, nie będę się wypowiadał, bo pięćset złotych za main event w Constructed to już totalny odlot. Niemniej to wszystko sprawia, że Pioneera warto grać. Ja sam mam już zbudowane dwie talie i biorę się za trzecią. Obecnie na topie jest Nyktosowa rampa, która produkuje mnóstwo many i czerpie z tego korzyści. Abzonowy Greasefang zabijający Parhelionem w trzeciej turze, czy midrange'owy Rakdos. No i w takim właśnie dobrym czasie dla Pioneera wydany ma zostać produkt nazwany Pioneer Challengers Deck dwa tysiące dwadzieścia dwa, czyli prekonstruowane talie mające stanowić idealny produkt dla nowych graczy, ale i też tych, którzy chcieliby poszerzyć swoją pulę dostępnych opcji. Dostajemy gotowy deck razem z sideboardem, który możemy zdjąć z półki i od razu usiąść do turnieju, bez wstydu i zbierania samych batów.
Seria Challenger Decków wydawana jest już od dwa tysiące osiemnastego roku i jest moim zdaniem ukoronowaniem wielu lat i wielu prób przygotowania takiego właśnie out of the box produktu. Poprzednie edycje szybko znikały z półek i prezentowały się bardzo przyzwoicie, a ja nieraz polecałem je jako niezły produkt na start. Zawierały karty, które kupując pojedynczo kosztowałyby dużo drożej, a same talie były zaprojektowane na kanwie zwycięskich talii z dużych eventów. Problem tylko był taki, że większa część z nich wydawana jest na wiosnę i dotyczy formatu standard, który we wrześniu rotował, często wykluczając dużą część deków z gry. Pioneer nie rotuje i jedynym zagrożeniem jest to, że wydadzą słabe deki albo że w kolejnym dodatku wydrukują karty, które wyprą je z meta. Dlatego w tym materiale zamierzam sprawdzić, jak to się wszystko ma do zapowiedzianej właśnie edycji, której pełne spisy pojawiły się dosłownie tydzień temu. No i warto też, żebyście mieli w pamięci, że mimo że te deki są inspirowane topowymi konstrukcjami, to jednak są odchudzone i przygotowane tak, żeby końcowo nie musiały kosztować pięćset czy jeszcze więcej złotych. Dostajemy cztery talie. Niebiesko-czerwony izzet phoenix, czarno-niebieski dimir control, czerwono-zielony gruul Stompy i biało-czerwony orzhov Humans. Przeszukałem internet, żeby sprawdzić, ile te talie kosztują w przedsprzedaży i na chwilę obecną wygląda na to, że ceny wahają się między dwieście a trzysta złotych za każdą z tych talii lub osiemset złotych za komplet. Poprzednio zdarzało się, że niektóre z tych talii były droższe, inne tańsze, natomiast na tym etapie jeszcze tego rozróżnienia nie ma. Natomiast jesteśmy w zasadzie miesiąc przed premierą, bo oficjalnie do sprzedaży te butelka trafią dopiero czwartego listopada. No dobrze, pora więc zerknąć bliżej na poszczególne spisy. Zacznijmy od Feniksa, którego swoją drogą mam złożonego. A przyglądając wyniki turniejów na Modo i na żywo, widać, że archetyp istnieje. Ma się nieźle, ale raczej rzadko zajmuje pierwsze miejsca. Widać go raczej tuż za podium. Statystycznie stanowi jakieś pięć procent mety. Z jednej strony może tak być dlatego, że deck jest dość trudny i szczególnie dla początkujących nie wydaje się być rozsądnym wyborem. Z drugiej potrafi się sam z siebie zaciąć, a jest bardzo wrażliwy na sideboardy przeciwników. Mimo to jest bardzo fajny i kombinacyjny do grania, taki prawie combo deck. Jak się ma zatem topowy spis, który wygrał ligę idąc pięć zero do tego, co znajduje się w pudełku od Wizardów? Ano, jesteśmy całkiem blisko, ale i całkiem daleko. Przede wszystkim podstawową ideą tej talii są rzeczy z lodu i tytułowe Feniksy, które koniecznie powinny występować w czterech sztukach. Niestety są nie najtańsze, a przez to nasz Challenger Deck ma ich tylko po połowie, dopychając braki Crackling Drake'iem, który jest ok, ale to nie on sprawia, że wszyscy się boją Feniksów.
Dużo lepiej prezentują się czary i tu trzeba zaznaczyć, że jest to element, który każdy gracz buduje sobie nieco inaczej i najczęściej się zmienia. Mimo to mamy tu w zasadzie wszystko, co potrzeba. Jedynej karty, której mi tu brakuje, a ja osobiście bardzo ją lubię, to Temporal Trespass, którym singlowym często się ostatnio gra. Najbardziej widoczną różnicą między naszym prekonem a topowymi taliami jest mana base, bo tu już dziury są poważne. Fakt, w Challenger Decku pojawia się nawet jeden Steam Vent, Sulfur Ventsy czy Shivan Reefy, także da się tym grać, ale ewidentnie Spiral of Canal, Pathwaye i Coasty dają nam kluczowe tutaj tempo. Z całym szacunkiem, ale tapnięte cztery temple raczej nie grają na naszą korzyść i nie wiem, czy bym ich w ogóle nie wyjął, bo są nieco bez sensu. Także jeśli zastanawiacie się, gdzie jest finansowa różnica między tymi dwoma, to właśnie w landach. Został nam jeszcze sideboard, który znowuż jest bardzo indywidualnym elementem tej talii, który warto dostosowywać do lokalnych wymagań. No ale nie wygląda on źle. Ja bym ewidentnie dołożył Young Pyromancerów i Hearse'a, bo inaczej nie mamy jak w ogóle walczyć z pewnego typu konstrukcjami. Czy warto więc kupić Feniksa? Tak, ale z pełną świadomością, że trzeba będzie dokupić single, bo inaczej będziemy mieć poczucie, że naszej talii czegoś brakuje i gramy połową deku. A tak jak mówiłem, priorytetem będą ludziki, potem mana base. Natomiast jasny jest kierunek, a talia jest mimo to przyzwoita. Teraz w sklepie zapłacimy za nią te dwieście złotych, a jakbyśmy mieli kupować single na Magic Card Markecie, to kosztowałyby one nawet i trzysta dwadzieścia, nie licząc przesyłki. Także uważam to za całkiem niezły deal. Głównie tę kwotę robią Feniksy, Thing in Ice, Steam Vent, Sulfur Fallsy i co lepsze Uncommony. Oczywiście samo wydanie tych pudełek może mieć wpływ na cenę, ale nadal wychodzimy na plus. Drugie pudełko to Gruul Stompy. Czy istnieje taki archetyp gdzieś w meta? No, szczerze mówiąc, to obecnie nie bardzo. <laughs> Najbliżej nam do Gruul Aggro, które stanowi jakieś dwa procent mety, ale różnica jest dość spora, bo koncepcje deków są nieco odmienne. Ta wersja Aggro stawia na tempo, małe ludziki, będąc wręcz takim monoredem z Atarka's Commandem, gdzie to, co dostajemy jako prekon, stawia na pierwszoturową manodajkę i wstawianie szybko dużych potworów pokroju Glorybringera, Questing Beasta czy Lovestrucka. Są pewne części wspólne, jak Bonecrusher Giant, ale myślę, że to w zasadzie dwa osobne deki. Czy to sprawia, że Stompy jest niegrywalne? Plan na grę jest niezły, choć dość toporny. Coś tam będzie wygrywać, natomiast na dzień dzisiejszy taki plan się nie do końca sprawdza. Kupując ten deck miałbym raczej w głowie, że trzeba będzie trochę zmienić kierunek i jednak poszukać mniejszych ludzików. Albo może pójść w stronę Junda, a to też w zasadzie totalnie inny deck. Natomiast jeśli lubicie robić tup tup bum bum, to nie będzie tragedii. Cenowo, gdyby nie Chandra i Questing Beast, to też wyglądałoby to dość przeciętnie, bo chcąc złożyć ten deck kupując same single na markecie, zapłacilibyśmy jakieś dwieście czterdzieści złotych, czyli w zasadzie tyle, co za to pudełko.
Nie tego się spodziewałem. Trzecią talią są Orzhov Humany. Znowuż, przeglądając wyniki ostatnich tygodni, nawet udało mi się taki archetyp znaleźć, zajmujący jeden procent mety. Natomiast myślę, że warto też patrzeć na ten deck w kontekście tego, że obecnie dziesięć procent mety, co jak na format taki jak Pioneer to bardzo dużo, zajmują Humany, ale takie czysto białe. Są w zasadzie trzecim najpopularniejszym deckiem. Także wreszcie mamy coś, co mocniej wpisuje się w obecne realia. Obie talie mają ten sam trzon, czyli masę humanów, w tym główny silnik, czyli aspiranta, lieutenanta, bodyguarda i talię, które sprawiają, że nasi ludzie rosną szybko i nie tak łatwo jest ich zabić. Główną zaletą dołożenia czarnego moim zdaniem jest dostęp do czempiona i Trespassera. Teraz jak się ma to do tego nasz prekonstruowany deck? Nie ma Trespassera. A z głównych elementów brakuje Hopeful Initiate i Adeline, w zamian za co dostajemy dość przeciętne zapychacze. Moim zdaniem sens grania czarnym jest tylko wtedy, jeśli będziemy mieli właśnie Trespassera, który idealnie odcina talię oparte na interakcję z grobem, czyli na przykład Feniksa. W innym wypadku powinno się grać czysto białym, także tu trochę na minus. Inne czary w tej talii są raczej marginalne, natomiast mana base prezentuje się zaskakująco nieźle. Owszem, przydałby się tu jakiś pathway i komplet shine'ów, ale jest lepiej niż w poprzednich dwóch przypadkach. Sideboard wygląda w porządku, natomiast ewidentnie brakuje Brave the Elements, które ratują bardzo dużo gier. Nie wiem wręcz, czy nie grałbym tym w mainie zamiast tych dziwnych removalów. Do czysto białej wersji tego decku brakuje oczywiście więcej kart, ale wbrew pozorom wcale nie tych droższych. Ba, wręcz można się pozbyć mana base'u i łatwo dokupić brakujących katarów. Nadal największą dziurą są Initiate i Adeline, a Humany są wbrew pozorom fajnym deckiem, bo są tanie i dość proste. Za pełen deck powinniśmy się zmieścić w okolicach pięciu stów. Jeśli dołożymy czarny, to będzie potrzebne pewnie trochę więcej, bo landy kosztują dużo. A tutaj za dwieście złotych dostaniemy pudełko z zawartością, która w singlach kosztuje jakieś dwieście sześćdziesiąt. Przy czym większość tej kwoty to landy. A znowu spodziewałbym się lepszego stosunku jakości do ceny. No i wreszcie ostatnia talia. Dimir Control. Czy takowy istnieje w mecie? Nawet znalazłem. Ponownie w jednym procencie. I poszukałem jakichś ciekawszych spisów albo alternatyw i pokrewnych koncepcji, ale tutaj raczej pusto. Talia to taka twarda kontrola, która nie pozwala przeciwnikowi nic zrobić aż do momentu, kiedy zagramy swojego Gearhulka albo Hullbreakera. Ewentualnie mamy Shark Typhoony, a dożyć do tego pozwalają nam kontry i removal. Teraz patrząc na spis Challenger Decka, to nie mamy tu Hullbreakera. Zostały nam dwa Gearhulki, a i Shark Typhoonów mamy tylko jednego. Nie bardzo wiem więc, jak ten deck ma w ogóle wygrywać. W zamian mamy Raidera, który jest po prostu removalem, no i Narset, która jest w porządku, ale i tak nie zagramy jej w trzeciej turze, bo to jest w większości przypadków kluczowy moment do disruptu.
Toolbox kontr i removalu wygląda akceptowalnie, ale to pewnie dlatego, że w Pioneerze nie są to drogie karty. Poza tym wygląda to bardzo średnio, przy już średnim deku, który nie radzi sobie obecnie najlepiej. Jak wygląda cena do jakości? Za te powiedzmy dwieście złotych dostajemy single o wartości dwieście złotych. Czyli w zasadzie matematyka się zgadza, ale to chyba nie o to chodziło. Już nawet nie chce mi się zaglądać tutaj do sideboardu. Jestem po prostu rozczarowany. Podsumowując, czy ta edycja Challenger Decków jest dobrym wyborem? Myślę, że nie. Zupełnie szczerze poszukałbym zeszłorocznego Burna albo Orzhov Aur, czy nawet Spiritów, jeśli jeszcze gdzieś są. A prawdopodobnie mają lepsze ceny i łatwiej będzie je rozbudować. Tegoroczne nadal nie są fatalne i oczywiście można po nie sięgnąć, ale spodziewałbym się po prostu czegoś dużo lepszego. Mam wrażenie, że Wizardzi przygotowywali je z bardzo dużym wyprzedzeniem, testowali, a potem nie byli wystarczająco elastyczni, by coś pozmieniać. Tymczasem Pioneer wybuchł, stał się mega popularny i ewoluował w kierunkach, które sprawiły, że te deki w swoich najlepszych wersjach grają w drugiej lidzie, a Challenger deki to w zasadzie B-klasa. Jeśli miałbym polecić któryś z tych czterech, to pewnie byłyby to Humany. Najtańsze w rozbudowie, najsolidniejsze w wynikach i najprostsze do gry. W drugiej kolejności byłby to Phoenix, potem Gruul, no i na koniec ten Dimir. Tyle ode mnie. Mam nadzieję, że edycja dwa tysiące dwudziesta trzeciego będzie nieco lepsza, lepiej przemyślana i trafi bardziej w punkt. Do zobaczenia za tydzień. Cześć.